Z Ewangelii według świętego Jana. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc, jak on może nam dać swoje ciało na pożywienie. Czasami w życiu nie rozpoznajemy różnicy między sprawami ważnymi i nieważnymi. Czasami jest tak, że na naszych oczach dzieją się cuda, a my, zajęci nas, naszym własnym małym światkiem, w ogóle ich nie zauważamy. Czasami jest tak, że skupieni na własnych konfliktach y, jesteśmy w stanie przeoczyć to, że ktoś proponuje nam prawdziwy pokój. Tak chyba jest w dzisiejszej Ewangelii. Jezus głosi naukę wyjątkowo piękną. Głosi największy cud świata. Zapowiada Eucharystię, czyli fakt, że pozostanie na ziemi w swoim ciele, że da nam chleb, który będzie świętszy niż cokolwiek innego, że On cały z całą Trójcą zamieszka w małym okruchu chleba, który każdy z nas może wziąć w swoje dłonie. Tymczasem Żydzi sprzeczali się. Wobec faktu, przed którym powinni byli uklęknąć, oni zaczęli się sprzeczać. Święty Jan bardzo ciekawie doprowadza nas do tego momentu, dlatego że kilka wersów wcześniej pisze, że utyskiwali na naukę Jezusa. Zaraz potem, gdy to utyskiwanie przestało im wystarczać, zaczęli rozprawiać. Kiedy zaczęli rozprawiać, to uznali, że nauka ta to jakaś trudna mowa. Kiedy uznali ją za trudną mowę, to następnie zaczęli się sprzeczać. I krok ostatni, konsekwencja wszystkich poprzednich, odwrócili się i już więcej za Jezusem nie chodzili. Jan W ten sposób, krok po kroku, pokazuje nam, jak wiele człowiek jest w stanie zrobić, żeby nie usłyszeć czasami najlepszej nowiny swojego życia. Czy, przypo- czy przypomina wam to wasze życie? Bo mi moje przypomina. Ja też bardzo często robię wiele, żeby pozostać głuchym na Jezusa Chrystusa, na Jego słowa i ażeby pozostać ślepym na cud Eucharystii. A jednak Jezus niestrudzenie nam te cuda, te dobre nowiny głosi. On ciągle w nas wierzy. Do zobaczenia jutro.